Zobaczę, bo coś tutaj sobie slalomę robi.
Opuść szybę. Co to za slalomy?
No?
Co to za slalomy? Trzeźwy pan jest?
Trzeźwy.
Po policję dzwonimy.
Tylko ten! Kręciło mi się w ten.
Ale to nie jest facet stąd. Kurwa. Dajcie spokój, później o jak idzie, chuja, nie wiem. Marek, oddawaj. Dawaj! Dobrze, wstawaj i zwiewaj, siadaj! Siadaj,
A co mi zrobisz? Zabijesz mnie?
Słuchaj, siadaj, wykonuj polecenia. Wykonuj polecenia, bo dostaniesz gazem będziesz leżał.
Posłuchaj.
Jesteś pijany, stwarzasz zagrożenie na drodze. Jakbym cię zabił, co byś zrobił? Nic byś nie zrobił. Żona by pewnie płakała, przyjedzie policja.
Ale pamiętaj, żony nie mam, dzieci nie mam.
Nic mnie to nie interesuje.
No.
Ale ja naprawdę.
I co mi zrobisz? A ja uderzyłem cię w samochód?
Wykonuj polecenia, siadaj na ziemię.
Nie. A posłuchaj. Yy, co jeszcze powiem?
Wykonuj polecenia, siadaj na ziemię.
A, a, a w ogóle się okaż, okaż się tym.
Niczym się nie muszę okazywać.
Musisz.
Wykonuj polecenia, siadaj na ziemię. Jesteś przestępcą, a ja się zatrzymuję.
Ale jak jesteś przestępcą?
Sam jesteś. Prowadzisz panie...
Pamiętaj.
Alkoholu.
Nawet ty nie możesz mnie zatrzymać. Ty mnie nie możesz zatrzymać. Słuchaj, jakie masz uprawnienia? Policja ma uprawnienia.
A pan się porusza po prostu stanie nietrzeźwym rowerem. Od roku. A to jakby ktoś nie wyhamował, jechałby z żoną, z dziećmi, pozabijał. Musi się usiąść i czekać na policję. No wybacz, takie rzeczy się zdarzają.
Ciekawe, za ile dojadą.
Pewnie będzie za dziesięć minut. Nie wiem, może gościa załaduje do tyłu i odwieziemy go na komisariat. Dasz radę wycofać ten wjazd tam tyłem? Albo cofnąć całkowicie i przodem wjechać?
A jak go spuszczę... A jedynkę masz normalnie?
Tak, jedynka jest normalnie, wszystko jak w normalnym samochodzie. Pięć biegów.
Jak go cofnę, no to chyba po prostu sam zleci, nie?
No.
Tylko poczekam aż ten...